Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie. Teraz zobaczmy ten kanał, do, ten film do końca. Znaczy to jest, to jest dużą krzywdę im kurwa robią, bo one... O, ogólnie tak, i to, to nie jest coś, co ja... To nie jest rzecz, którą ja odkryję kurwa kamień na nowo. Czy koło, bardziej koło. To nie jest... To nie jest nowo odkry... To nie jest nic odkrywczego. Ale ogólnie tak, te eventy... Te eventy są robione tylko po to, żeby ktoś się tam przyszedł i pokazał. W tym przypadku akurat trafiło na Wersow, ale to mógł być Marcin Dubiel, to mógł być Stewart, to nie wiem, to mógł być isamu, to mógł być ktokolwiek, kto tam będzie siedział. I pomimo tego, że jest napisane, jest napisane na tych wszystkich ogłoszeniach spotkaj się z tym i z tym, yy, tylko promil, tylko promil osób, które tam przyjdzie rzeczywiście, yy, będzie mu dane przez bardzo krótki okres czasu się spotkać z tą osobą, która tam będzie. Yy, tak szczerze, ja nie kumam takich... Inaczej, dobrze, hmm, dobrze to brzmi, nie? Spotykam się, spotykam się z ludźmi albo nawiązaliśmy współpracę z Plusem i dzięki temu już u nich będziemy mogli się spotkać. Najprawdopodobniej nie będziecie się mogli spotkać. Tak samo jest z eventami, e, bo jest to po prostu fizycznie niemożliwe. Jeśli na coś takiego niech przyjdzie tylko tysiąc osób, pomimo że podejrzewam, że tam było dużo więcej osób, niech przyjdzie tylko tysiąc osób na to spotkanie. Ona jest tam przez trzy godziny. Możemy, możemy to ten, możemy to zaraz podzielić, pomnożyć. Fizycznie nie jest możliwe, że bo jeśli nad każdą osobą spędzasz dwadzieścia sekund, niech będzie tylko dwadzieścia sekund i widzisz, i w tym nie ma zero rozmowy, w tym nie ma, tam jest tylko podejście, cześć, cześć, zdjęcie, cześć, cześć. To jest, to jest dwadzieścia sekund. Wszystko co, wszystko, co będzie takim marnotrawstwem czasu, na zasadzie rozmawianie więcej, zabiera następnym osobom mniej tych. Więc jeśli dwa, niech tylko będzie to dwadzieścia sekund. Masz dwadzieścia sekund, trzy osoby na minutę, w godzinę to jest, w godzinę to jest sto osiemdziesiąt osób, w trzy godziny to jest, to jest pięćset czterdzieści ludzi. Nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe. Ponadto bardzo często na takie eventy, na takie eventy ludzie lubią się spóźniać. Ponadto nikt przez trzy godziny nie będzie e, stał i robił czegoś na takim samym skupieniu, więc już tracisz czas. E, często jest losowy obiad pomiędzy, wyjście na fajkę czy napicie się wody. E, no, no nie. Wygląda to tak niestety, że stoi tam tysiąc osób, czy dwa tysiące, trzy tysiące, każdy się pcha na siebie, nikt się nikogo nie słucha, bo każdy ma cel. Wszyscy są koniec końców spoceni, kurwa, wymacani, poobijani. Im mniejszy jesteś, tym bardziej cię poobijają na takich eventach. Ym... I no. I to wszystko po to, bo, bo, bo spotkajmy się. No kurwa.
Ciężkie to jest, ciężkie to jest. Ogólnie ludzie nie powinni, mi się wydaje, że jak idą, jadą na jakiś event, nawet jak to jest jakiś meetup czy, czy ten, nie mogą sobie narzucać, że chcę spotkać tą i tą osobę. Pojedź sobie na event i być może uda ci się spotkać tą osobę, ale nie może być tak, że laska wraca do domu, bo jest turbo załamana po tym, że, yy, że nie spotkała ten i obwinia tutaj ochroniarzy czy coś. Fiz- fizycznie nie było możliwe, fizycznie nie było możliwe, żeby, żeby tych wszystkich ludzi obsłużyć. I raz, że już to było coś takiego zapowiedzianego. Ja jestem w stu procentach pewien, że jak oni wejdą do centrum handlowego, to jakby każda osoba, która do nich podejdzie i sobie zrobią zdjęcie, to oni nie przejdą do tego centrum handlowego bez zapowiedzi. Po prostu no to już jest ten, ten, ta skala rozpoznawalności, że jest, jest kurwa ciężko. Dlatego na eventach jest bardzo popularne określenie: stajesz, przegrywasz. Jak już raz staniesz, to już się nie ruszysz. I no, i jest to, jest to z jednej strony, może to być nawet męczące nawet dla tych ludzi, którzy tam stoją i każdy ktoś coś od nich chce, ale z drugiej strony, yy, z drugiej strony, jak ktoś ma zbyt dobre serce i pomyśli, no kurde, podszedł do mnie, to mu poświęcę trochę czasu, no tylko o każdej kolejnej osobie możesz to pomyśleć i koniec końców będziesz stał dwanaście godzin, będziesz stał dwanaście godzin od otwarcia do zamknięcia na przykład jakiegoś eventu, a potem i tak ktoś do ciebie napisze, bo przyjechałem i cię nie spotkałem, chuj ci w dupę, nie? Więc no. Ona jeszcze statyw zajebała, żeby wywiad nagrywać. No dlatego to jest bardzo ten. Mi się wydaje, że te galerie handlowe... Ja nie wiem, jaki był cel, bo często jest tak, że w tych galeriach handlowych coś się odbywa. Ja nie wiem, czemu oni marnują pieniądze i to jest takie... Bo to jest marnotrawstwo pieniędzy. Jak, jak ktoś komukolwiek płaci, nie wiem, pięć tysięcy, czy dziesięć, czy pięćdziesiąt tysięcy złotych, żeby przyjechał i posiedział w jakiejś galerii handlowej albo w jakimś tym, to, to, to tak szczerze to marnuje czas. I, i, a drugi, a druga ten y, pieniądze. Firma. Chyba że... Tylko bardzo często prezesi takich firm, czy tych centrów handlowych, czy coś, oni potem wrzucą zdjęcie, że stoi pięćdziesiąt tysięcy osób pod jedną witryną sklepu, trzymają ich tam jak bydło i ci ochroniarze też są turbo wkurwieni, więc tam dostać popchnięcie od kogoś to nawet od ochrony nie jest czymś ciężkim. I to jest takie, o patrzcie ile osób przyszło, no spoko, na co się to przekłada? Na podbijanie sobie jakiegoś ego i robicie to zawsze kosztem kurwa dzieci, które potem przychodzą i płaczą w domu, że nie spotkały swojej idolki i, i ten. Mi się wydaje, że ona w stu procentach była pewna, że ona tam pójdzie, ugoszczą ją, dzień dobry, dzień dobry, siemanko, yy, zawsze marzyłam, by cię spotkać, ale fajnie, yy, co tam u ciebie, porozmawiałem sobie pięć dziesięć minut, yy, no trochę źle, nie? No jest źle, jest źle. Więc no.
Jest źle. Żal mi autentycznie ten.
Partnerem filmu jest football team kropka p l, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego, w której ruszyła Liga YouTuberów. szesnastu twórców internetowych związanych z piłką codziennie rywalizuje ze sobą o mistrzostwo ligi i potrzebują takich jak ty. Dołącz do nich. Wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci dwustu punktów energii na start.